Oszukać Przeznaczenie to jedna z najbardziej znanych serii filmów grozy, która przyprawiła niejednego widza o najbardziej nieoczekiwane lęki. Jako iż szesnastego maja otrzymamy wyczekiwaną, szóstą część, jest to idealny moment, by przypomnieć sobie losy poprzednich bohaterów, zarówno te, które udało się oszukać, jak i te, które się ziściły.
Death doesn't like to be cheated.
Głównym bohaterem pierwszej części jest Alex Browning, siedemnastolatek, który właśnie wybiera się z kolegami ze szkoły na wycieczkę do Paryża. Na lotnisku niespodziewanie zaczynają dziać się dziwne rzeczy. Godzina odlotu jest identyczna jak data urodzenia Alexa, a gdy protagonista załatwia gównianą sprawę ze swoim kumplem, Toddem, w toalecie gra piosenka wykonawcy, który zginął w katastrofie lotniczej. Na pokładzie samolotu Alex dostaje wizji. Widzi w niej, jak po wystartowaniu samolot wybucha na skutek turbulencji. Chłopak próbuje ostrzec pozostałych pasażerów, jednak nikt go nie słucha. Gość, który nie przepada za Alexem, Carter, razem z dziewczyną próbują usadzić szaleńca siłą. To tylko pogarsza sprawę i przez bójkę trójka zostaje usunięta z pokładu. Z nimi wychodzi również Todd, opiekunka uczniów, pani Luton oraz Clear, dziewczyna, która wierzy Alexowi. Na pokład lotu sto osiemdziesiąt nie zostaje wpuszczony jeszcze Bill, ponieważ zasiedział się na tronie. Alex i Carter znów zaczynają się sprzeczać, aż tu nagle... Katastrofa od razu trafia pod lupę F B I, które bierze Alexa na celownik. Od katastrofy minęło trzydzieści dziewięć dni. Ku pamięci trzydziestu dziewięciu uczniów i nauczycieli z liceum wzniesiony zostaje pomnik. Na uroczystości jego odsłonięcia zjawiają się niedoszli pasażerowie lotu sto osiemdziesiąt. Jedni są wdzięczni Aleksowi za ocalenie życia, drudzy nie podzielają tego zdania, a jeszcze inni boją się chłopaka i uważają go za świra. Tego samego dnia wieczorem Alex dostaje znaki, według których coś złego ma stać się z Toddem. Bohater idzie odwiedzić kumpla, ale jest już za późno. Poszlaki wskazują na to, że Todd strzelił samobuja na lince do wieszania prania, lecz w rzeczywistości niefortunnie poślizgnął się na wodzie z nieszczelnego sedesu, która chwilę po incydencie znów pod niego spłynęła. I jak do tego doszło, skoro wychodzi na to, że woda odwróciła kierunek, w którym spływała? Otóż to nie są filmy dla ciebie, jeśli zadajesz zbyt dużo pytań o logikę. Poza Alexem i agentami F B I pod domem Todda zjawia się Clear. Dziewczyna wyjawia protagoniście, że podobnie jak on, czuje się prześladowana przez nieuchronne katastrofy. Jednocześnie zaczyna z nim flirtować, ale dobrze wiem, że nie przyszliście tutaj po romansidła. Na pierwszą randkę duet wybiera się do kostnicy, w której leży ciało Todda.
Alex i Clear poszukują odpowiedzi i dostają ją dzięki koronerowi Williamowi Bloodworthowi. W tej roli wystąpił Tony Todd, znany między innymi z tytułowej roli w Candymanie. Bloodworth wyjawia, że opuszczając samolot, bohaterowie oszukali śmierć, więc ta szykuje teraz nowy plan na pozbycie się każdego z nich. Clear takie tłumaczenie nie przekonuje, przynajmniej do momentu, gdy wszyscy niedoszli pasażerowie spotykają się w kawiarni. Pani Luton oznajmia, że wyprowadza się jak najdalej od Alexa, o co Carter zaczyna go obwiniać. Jego dziewczyna ma dość ciągłych smętów, więc odchodzi od chłopaka oraz z tego świata. Jakiś czas później Alexowi udaje się odkryć kolejność nadciągających zgonów. Następna w kolejce do grobu jest pani Luton. Kilka kropli alkoholu wylewa się z pękniętego kubka na monitor i ten wybucha. To powoduje łańcuch zdarzeń, przez który nauczycielka kończy z nożem w brzuchu. Alex wpada do domu pani Luton, ale znów nie na czas. Clear rozumie, że Alex wysnuł z rozmowy z Bloodworthem poprawne wnioski i chce pomóc mu oszukać przeznaczenie. Towarzyszą im Billy i Carter. Ten drugi dostaje jednak załamki i postanawia odejść z tego świata na własnych warunkach. Zatrzymuje się na przejeździe kolejowym i czeka na nadjeżdżający pociąg. Chwilę później się rozmyśla i chce odjechać, ale auto nie odpala. Pas także się zaciął, więc chłopak jest uwięziony. W ostatniej chwili Alex pomaga mu wydostać się z samochodu, ale wtedy głowę traci Billy, zarówno w przenośni, jak i dosłownie. Skoro Carter został pominięty, następny w kolejce jest Alex. Bohaterowie się rozdzielają i wówczas protagonista uświadamia sobie, że w swoich wyliczeniach popełnił błąd. To nie on ma być następny, a Clear. Alex goniony przez agentów F B I pędzi ocalić swoją sympatię. Cudem mu się to udaje, jednak zostaje przy tym ciężko ranny. Dostajemy kolejny przeskok w czasie, tym razem o pół roku. Alex powrócił do pełni sił i wraz z Clear oraz Carterem leci do Paryża. Tam trójka przyjaciół świętuje swoje zwycięstwo nad śmiercią. Mimo tego Alex nie potrafi odpuścić. To wprawia w ruch kolejny łańcuch zdarzeń, który ma doprowadzić do jego śmierci. Na szczęście czujny Carter rewanżuje się za wcześniejsze wyciągnięcie go z samochodu. Ojoj. Zbliża się pierwsza rocznica katastrofy lotu sto osiemdziesiąt. Poznajemy dziewiętnastoletnią Kimberly. Dziewczyna wybiera się ze swoimi przyjaciółmi na weekendowy wyjazd. Ekipa rusza w drogę, a w trakcie przemierzania autostrady Kimberly dostaje wizji, w której widzi potężny karambol spowodowany przez ciężarówkę przewożącą kłody. Złe przeczucie sprawia, że główna bohaterka zatrzymuje samochód na środku drogi. Zwraca tym na siebie uwagę oficera Thomasa Burke'a. Stróż prawa pyta dziewczynę:
W czym twój problem tkwi?
więc ta opowiada mu o swojej wizji. Burke podejrzewa, że Kimberly jest pod wpływem niedozwolonych substancji, ale gdy ciężarówka z kłodami przejeżdża przez autostradę, zmienia zdanie. Wszyscy niedoszli uczestnicy karambolu, czyli Evan, Kat, Eugene, Rory, Nora i jej syn Tim, zostają zabrani na komendę. Nie ma wśród nich przyjaciół Kimberly, bowiem im szczęście nie dopisało. Kimberly twierdzi, że na autostradzie spotkało ją to samo, co niesławnego Alexa Browninga. Niestety nie może poprosić go o pomoc, ponieważ chłopak zginął od uderzenia spadającej cegły. Pozostali oczywiście nie wierzą w złe przeczucie Kimberly, lecz już wkrótce to się zmieni. Pierwszym, który ginie wskutek serii niefortunnych zdarzeń, jest Evan. Po jego śmierci Kimberly odwiedza Clear, jedyną ocalałą z lotu sto osiemdziesiąt. Dziewczyna na własne żądanie zamieszkała w wariatkowie, gdzie przydzielono jej praktycznie pusty pokój. Wspólnymi siłami panie odkrywają, że tym razem kolejność śmierci jest odwrotna niż w wizji. Na tym udział Clear się kończy, ponieważ nie zamierza bardziej kusić losu. Na odchodne przekazuje Kimberly dokładnie te same słowa, które rok wcześniej usłyszała od Bloodwortha. Główna bohaterka spotyka się z Burke'iem i mówi mu, że następni w kolejce do odstrzału są Tim oraz Nora. Młody aktualnie siedzi u dentysty, którego regularnie napastują gołębie. Splot wydarzeń skończyłby się tragicznie dla małolata, gdyby nie czujność asystentki. Może się więc wydawać, że Tim oszukał śmierć, ale to wcale nie był jej plan. Po wizycie u speca od uśmiechów, małolat chce dać nauczkę gołębiom. Wystraszone ptaki wzbijają się w powietrze, przez co gość sterujący dźwigiem traci kontrolę nad maszyną i zrzuca na Tima dużą szybę. Mimo że Kimberly i Burke nie zdołali zapobiec temu zgonowi, nie tracą nadziei. Niespodziewanie dołącza do nich Clear, która zmieniła zdanie. Trójka bohaterów odwiedza Bloodwortha i prosi go o udzielenie porad, jak wyrolować kostuchę. Facet mówi im, że tylko nowe życie jest w stanie ją pokonać. Każe im również wypatrywać znaków, po czym wraca do swoich obowiązków. Paczka łączy kropki i rozpoczyna poszukiwania ciężarnej kobiety, której po karambolu nie zgarnięto na komisariat. W mieszkaniu Burke'a dołączają do nich Kat, Rory, Eugene i Nora. Ta ostatnia przez śmierć syna straciła chęci do życia i opuszcza pozostałych. Tuż za nią wychodzi Eugene, który dalej nie wierzy w plan śmierci. Zmienia jednak swoje podejście, kiedy na własne oczy widzi, jak drzwi windy dekapitują Norę. W tym momencie grupa dostaje cynk, że policja znalazła ciężarną kobietę z autostrady. Wszyscy wsiadają do samochodu, a w trakcie jazdy na komisariat odkrywają, że śmierci niedoszłych pasażerów lotu sto osiemdziesiąt odcisnęły piętno na ich życiach. Nagle jedna z opon pojazdu pęka, przez co kierująca Kat traci nad nim kontrolę i wjeżdża w stojak z rurami. Ku zaskoczeniu wszyscy uchodzą z życiem.
Eugene odniósł lekkie obrażenia, dlatego zostaje zabrany przez ratowników. Clear każe im uważać na najdrobniejsze rzeczy, ale powinna zwrócić się z tym rozkazem do przygłupich strażaków. I może też do reporterów, którzy przez brak ostrożności uszkodzili w swoim aucie bak. Papieros upuszczony przez martwą Kat podpala rozlaną benzynę, co prowadzi do wybuchu, w którym ginie Rory. Warto w tym miejscu wspomnieć, że ten w międzyczasie uratował życie pewnemu nastolatkowi. Równocześnie ciężarna kobieta imieniem Isabel zaczyna rodzić, więc zajmujący się nią gliniarz zabiera ją do szpitala. Clear, Kimberly i Berk chcą być pewni, że dziecko przeżyje poród, dlatego dotrzymują Isabel towarzystwa. Mlekożłob przychodzi na świat cały i zdrowy, a zatem trójka może odetchnąć z ulgą. Clear idzie odwiedzić Eugene'a, który leży w tym samym szpitalu, lecz gdy otwiera drzwi do jego pokoju, następuje nieciekawa reakcja łańcuchowa. Dopiero po tym Kimberly uświadamia sobie, że Isabel nie miała zginąć w karambolu, a narodziny jej dziecka niczego nie zmieniły. Protagonistka odkrywa, że tylko jej śmierć może przerwać śmiertelny ciąg zdarzeń. Dlatego też kradnie ambulans i z impetem wjeżdża nim do jeziora. Jednakże Berk nie pozwala swojej nowej sympatii umrzeć i wyciąga ją z pojazdu. Zatem Kimberly i jej nowy partner zwyciężyli pojedynek ze śmiercią. Chwila, ale co z chłopakiem, którego uratował Rory? W trzeciej części cyklu śledzimy losy Wendy, maturzystki granej przez Mary Elizabeth Winstead, którą kojarzyć możecie z roli Ramony Flowers w Scotcie Pilgrimie lub z tego, że prywatnie jest żoną Obi-Wana Kenobiego. Wendy, jej chłopak Jason, przyjaciółka Carrie i jej chłopak Kevin bawią się w parku rozrywki. Ponieważ świętują tam swoje ostatnie dni nauki w liceum, Wendy ma za zadanie nacykać maturzystom jak najwięcej fotek. Musi jednak trzymać aparat poza zasięgiem rąk Kevina, bo inaczej... Jak przystało na protagonistkę filmu z tej serii, Wendy również dostaje niepokojące znaki zwiastujące katastrofę. Ekipa wybiera się na diabelską kolejkę, a zachęca ich do tego sam diabeł, któremu głos podkłada Tony Todd. I muszę was rozczarować, ale to jego jedyne wystąpienie w tej części. Gdy bohaterowie siedzą w wagonikach, Wendy dostaje wizji, w której widzi niesprawne zabezpieczenia, odpadające koła, odczepiające się wagony, rozłączone tory i dużo krwi. Dziewczyna ostrzega wszystkich wokół, jednakże nikt nie traktuje jej poważnie. Kevin staje w obronie koleżanki, za co dostaje po gębie od niejakiego Louisa. Zażenowane tym zdarzeniem Ashley i Ashlyn wysiadają z kolejki, a za nimi wychodzi Frankie, zboczeniec dorównujący poziomem temu jednemu dziwnemu wujkowi, którego każdy ma w swojej rodzinie.
Wendy, Kevin i Louis zostają wyrzuceni z kolejki. Chwilę później ta, mając na pokładzie Jasona i Kerry, rusza w ostatnią podróż. Po tej tragedii Kevin wierzy Wendy w jej wizję. Chłopak opowiada jej o przypadku Alexa Browninga, do którego dogrzebał się w internecie, lecz dziewczyna nie jest chętna do rozmowy. Męczą ją bowiem wyrzuty sumienia z powodu śmierci Kerry i Jasona. Protagonistka przegląda zdjęcia z feralnej nocy i myśli, że znajdujące się na nich osoby są przyszłymi ofiarami. Jej przypuszczenia potwierdzają nagłe zgony Ashley i Ashlyn, które nieszczęśliwie spaliły się w solarium na węgielki. Ale przynajmniej wygrały konkurs na najbardziej cringe'owy cover, jaki kiedykolwiek słyszałem.
Roller coaster. Ooh, ooh, ooh.
Wendy dzieli się swoim odkryciem z Kevinem. Chłopak z wrażenia robi się głodny, więc duet jedzie wszamać coś na drive'a. Niespodziewanie tir, będący na górce za nimi, zjeżdża w dół. Bohaterowie ledwo uciekają z auta, lecz kierowca przed nimi nie ma tyle szczęścia. Okazuje się, że był nim Frankie. Wendy i Jason rozpracowują schemat i wskazówki dotyczące przyszłych śmierci. Następny w kolejce jest Louis, dlatego duet odwiedza go, gdy akurat ćwiczy na siłowni. Mięśniak ma strasznie zakuty łeb i żadne tłumaczenia do niego nie docierają. Po stronie Wendy i Jasona staje jednak wadliwa maszyna do ćwiczeń, która pomaga Louisowi otworzyć głowę. Protagonistka obwinia się za wszystkie tragedie, ale jej kolega, a może już ktoś więcej, nie podziela tego zdania. Oboje nie ustępują w staraniach przechytrzenia śmierci i odwiedzają kolejne ofiary z listy, Iana i jego dziewczynę Erin. Para pracuje w markecie budowlanym, gdzie jest cała masa przedmiotów, którymi można zrobić sobie krzywdę. Ian nieświadomie rozpoczyna reakcję łańcuchową. Widlak jadący dzięki pudełku na pedale uderza w regał, z którego spadają kołki. Wendy ratuje Iana, lecz nie daje rady pomóc Erin. Dziewczyna traci równowagę i kończy z głową zagwoździowaną przez gwoździarkę. Po przesłuchaniu przez policję Wendy wraca do domu. Gdy ucina sobie drzemkę, jej siostra Julie podbiera jej babciną bransoletkę. Wendy się budzi i ponownie przeglądając zdjęcia odkrywa, że Julie też jest niedoszłą pasażerką kolejki. Znajduje również odwagę na obejrzenie zdjęć przedstawiających ją oraz Kevina. Wendy czym prędzej pędzi na festyn, by ochronić siostrę i crusha. Tuż za nią podąża Ian, żądny zemsty za śmierć Erin. Wendy dociera na miejsce, jednakże jest spóźniona. Wybuch petardy płoszy konia, a przywiązany do niego sznur oplata szyję Julie. Zwierzak ciągnie ją w stronę śmierci, lecz w ostatniej chwili Kevin przecina sznur. Momentalnie po tym to jego życie jest zagrożone, ale z opresji wyciąga go Wendy. Wtedy na scenę wchodzi Ian. Okazuje się, że to on ma przyczynić się do śmierci głównej bohaterki. Plany kostuchy krzyżują jednak fajerwerki postawione na niestabilnym wozie.
Od tych wydarzeń mija pół roku. Wendy wraca metrem do domu, aż tu nagle spotyka w swoim wagonie Julie i Kevina. Wówczas przez żarłocznego szczura tory zaliczają awarię i pociąg się wykoleja. Zdarzenie spośród wszystkich pasażerów przeżywa tylko Wendy, którą i tak przejeżdża następny pociąg. A nie, przepraszam, to była tylko kolejna wizja. Zaraz, to znaczy, że... Osiem lat po katastrofie lotu sto osiemdziesiąt, Nick, fan motoryzacji, zabiera swoją dziewczynę Lori na samochodowy wyścig. Razem z nimi idą Hunt, entuzjasta Crux oraz smakosz napojów wysokoprocentowych i jego dziewczyna Janet. Nick tradycyjnie zalicza interakcje z osobami, na które w późniejszej części filmu będzie polowała śmierć, a następnie dostaje wizji, w której widzi katastrofę z latającymi częściami samochodów, zawalającymi się trybunami i ludźmi nadziewającymi się na różne rzeczy. A wszystko wykonane przy użyciu taniego C G I, by podbić poczucie szoku u widzów, którzy od tej części mogli oszukiwać przeznaczenie w trzy D. Protagonista każe wszystkim uciekać z trybun, ale nikt go nie słucha. Jeden z widzów, wyraźnie poirytowany, wszczyna bójkę. Przez nią paczka Nicka i kilka innych osób wylatuje ze stadionu. Kilka chwil później dochodzi do wypadku, a lecąca opona trafia w jedną z wyrzuconych kobiet. Tuż po tym dostajemy intro czwartej części, ukazujące nam zgony z poprzednich odsłon w stylu rentgenu. I jest to prawdopodobnie najlepszy moment z całego filmu. Po tragedii na torze ekipa idzie do baru. Tam kłócą się, czy powinni pójść na wydarzenie poświęcone pamięci ofiar wypadku, czy nie. Hunt i Janet są przeciwni temu pomysłowi, dlatego Nick i Lori idą sami. Tam Nicka zaczepia George, ochroniarz z toru, który jest wdzięczny za ocalenie życia. Jego zdania nie podziela Carter, rasista obwiniający George'a za śmierć żony. W nocy facet zakrada się pod dom ochroniarza z zamiarem zemsty, ale ponury żniwiarz ma inne plany. Łańcuch jadącego samochodu oplata nogę Cartera. Tarcie łańcucha o asfalt wytwarza iskry, a przez nie skóra Cartera przypala się do koloru, którego tak bardzo nienawidzi. Nazajutrz Nick widzi dom George'a w wiadomościach o śmierci Cartera. Rozpoznaje go, ponieważ tej samej nocy miał sen, w którym widział drzwi owego domu.
It seemed real.
Nie, ani trochę nie wyglądał prawdziwie. Nick uważa, że jego sen wcale nie był snem, a kolejną wizją. Tę teorię potwierdza nagła śmierć kolejnej kobiety, która opuściła tor przed katastrofą. Nick i Lori mówią o swoim odkryciu Huntowi i Janet, jednak ci uważają ich za szaleńców. Parze nie pozostaje więc nic innego, jak przejście się na zniszczony tor.
Tam Nick próbuje przypomnieć sobie kolejność zgonów, jakie widział w wizji. Wtedy zostają przyłapani przez George'a. Niespodziewanie ochroniarz pomaga im w ich misji i udostępnia im nagrania z kamer. Nick przypomina sobie, że następny do odstrzału jest mechanik. Bohaterowie dowiadują się, gdzie pracuje i składają mu wizytę. Niestety Nick nie łączy kropek w porę i nie jest w stanie uratować mechanika przed śmiercią. Po tym nasze trio się rozdziela. Lori z George'em szukają Janet, a Nick Hunta. Tej pierwszej srak naptakał na szybę, więc jedzie na myjnię umyć samochód, a drugi wykorzystuje ostatnie chwile swojego życia najlepiej jak potrafi, w towarzystwie gorących dziewczyn i nieuważnych golfistów. Janet w ostatniej chwili zostaje uratowana przez Lori i George'a. Znacznie mniej szczęścia ma Hunt. Zostaje zassany do odpływu w basenie i zmielony tak, że nie poznałaby go własna matka. Mimo tego, ratując Janet, bohaterowie przerwali listę śmierci, więc ze spokojną głową mogą w końcu odetchnąć. Przynajmniej dopóki media nie podają informacji o jeszcze jednym ocalałym z wypadku na torze. Gość leży w szpitalu, więc Nick i George w podskokach do niego jadą. Muszą się spieszyć, bo pielęgniarz z wyższego piętra zapomniał zakręcić wodę po przygotowaniu kąpieli innemu pacjentowi i podłoga zaczyna przeciekać. Sekretny ocalały desperacko ucieka, ale jego starania są daremne. Nick i George zrezygnowani wychodzą ze szpitala, a wtedy...
Like God's will.
W tym samym czasie Lori i Janet wybierają się do kina. Przez nieuwagę budowlańców w galerii wybucha pożar, a ogień powoli zmierza w stronę wybuchowych beczek. Nick wbija na kinową salę i ostrzega Lori oraz Janet. Ta druga ma go tam, gdzie światło nie sięga i zostaje oglądać premierę akcyjniaka w trzy D. Myślę, że efekty specjalne przechodzą jej najśmielsze oczekiwania. W galerii wybucha kompletny chaos. Nick ucieka z Lori, ale wówczas dziewczyna wpada w mechanizm napędzający ruchome schody. Okazuje się, że wszystko od śmierci George'a było wizją protagonisty. Nick zasuwa do galerii, bierze gaśnicę i naśladuje Grzegorza Brauna, ale przeznaczenia i tak to nie powstrzymuje. Gwoździarka przybija Nicka do ściany, a płonąca drobina rozpala ogień na nowo. Główny bohater w ostatniej chwili aktywuje system przeciwpożarowy i powstrzymuje wybuch. Jakiś czas później Nick, Lori i Janet spotykają się w kawiarni. Podczas spotkania Nick widzi znaki, które uświadamiają mu, że plan śmierci zakładał dokładnie taką kolejność wydarzeń. Nie ma jednak czasu dłużej nad tym pomyśleć, ponieważ w bohaterów wjeżdża tir.
Piąta część serii skupia się na Samie, gościu tyrającym w dwóch pracach. Sam dostał propozycję stażu w Paryżu, co jest kością niezgody między nim a jego dziewczyną Molly. Obecnie nie będziemy jednak koncentrować się na związkowych problemach tej dwójki, a razem z nimi i ich kolegami z firmy, Peterem, Candice, Oliwią, Isaaciem, Nathanem i Dennisem wybierzemy się na wycieczkę integracyjną. Gdy ich autobus przejeżdża przez most, na którym trwają roboty drogowe, Sam dostaje wizji, w której most zaczyna się rozpadać. To doprowadza do, jakżeby inaczej, śmierci wszystkich wyżej wymienionych, z wyjątkiem Molly. Po ocknięciu się Sam nakłania wszystkich do opuszczenia pojazdu. Każda z postaci posiadających imię wysiada i tym samym oszukuje śmierć. A jak wiemy od naszego starego znajomego, Williama Bloodwortha,
Death doesn't like to be cheated.
zawaleniem się mostu zainteresowane jest F B I na czele z agentem Blockiem. Mężczyzna nie ufa Samowi i uważa, że ten coś ukrywa. Jego zapędy ostudzają ustalenia, według których most zawalił się z przyczyn naturalnych. Skoro Sam ma F B I z głowy, przynajmniej na razie, postanawia zająć się związkiem z Molly. Zakochani dochodzą do porozumienia i postanawiają wyjechać do Paryża razem. Tu pasowałby tekst o tym, że następnie dochodzą razem w łóżku, ale niestety nic takiego nie ma miejsca. Miejsce mają za to zgony, a pierwsza pada Candice. I to dosłownie pada. Ciało dziewczyny zostaje zabrane na komisariat, gdzie przyjeżdżają Peter i Sam. Ten drugi, pocieszając przyjaciela po śmierci dziewczyny, zauważa w oddali lampiącego się Bloodwortha. By odreagować ostatnie wydarzenia, ekipa z firmy organizuje degustację napojów wyskokowych. Nie ma z nimi Isaaca, bowiem ten woli tajski masaż niż alkoholizowanie się.
I słusznie.
Niestety tajski masaż z igłami przeradza się w serię niefortunnych zdarzeń, na której końcu głowę Isaaca miażdży posążek Buddy. Do posprzątania jego ciała wysłany zostaje Bloodworth, który sprzedaje bohaterom kilka informacji. Ci interpretują je po swojemu i wychodzi na to, że aby zyskali spokój od śmierci, muszą odebrać komuś życie. Bloodworth mówi też, że nie są pierwszymi, którzy przeżyli, gdy nie powinni, po czym odjeżdża. Wkrótce grono ocaleńców się uszczupla, ponieważ życie traci Oliwia, która wybrała się na laserową korekcję wzroku. Maszyna uległa awarii i dotkliwie ją skaleczyła, a na domiar tego Oliwia wypadła później przez okno. Niedługo po tym u okulisty zjawia się Blok. Agent wierzy, że śmierci nie są sprawką bohaterów, ale ta sprawa nie daje mu spokoju. Podobnie jak Samowi jego wizja i protagonista odkrywa kolejność przyszłych zgonów. Następny do odstrzału jest Nathan. Coś jednak idzie nie tak i zamiast niego ginie randomowy robotnik. To oznacza, że Nathan przeskakuje na koniec kolejki. Następny na liście jest Dennis.
Teraz kolej na Petera. Gość kompletnie nie radzi sobie z sytuacją, dlatego też przerywa romantyczną kolację Sama oraz Molly i postanawia odebrać dziewczynie życie, by przedłużyć swoje. Sam nie zamierza mu na to pozwolić. Między oboma panami dochodzi do zaciekłej walki, w którą wcina się agent Block. To jednak nie kończy się dla niego najlepiej. Peter nie daje za wygraną, ale Sam również nie odpuszcza. W ostatniej chwili ubija drania, a to oznacza, że jego czas przeszedł teraz na konto protagonisty. Wychodzi więc na to, że Sam i Molly nie mają już się czym martwić. W tej sytuacji nie pozostaje im nic innego, jak spakować się na wyjazd do Paryża i wsiąść do samolotu. Na pokładzie para jest świadkiem bójki Alexa Browninga i Cartera Hortona. Tym sposobem na jaw wychodzi, że piąta część serii jest prequelem oryginalnego Oszukać Przeznaczenie, a sam Luton to pasażer lotu sto osiemdziesiąt. Tego samego lotu, który... No właśnie, i tyle z oszukiwania przeznaczenia. A jakby tego było mało, szczątki samolotu zabijają jeszcze Nathana. I tak oto cała seria zatacza koło. Nadchodząca szósta część serii będzie prawdopodobnie ostatnią okazją do zobaczenia Tony'ego Todda na wielkim ekranie, bowiem ten legendarny aktor w listopadzie ubiegłego roku odszedł do wieczności.